Sylwia, ostatnio wydarzyła się bardzo wyjątkowa sytuacja podczas programu Taniec z Gwiazdami. Otóż wyobraź sobie, że to była moja piąta edycja.
Ja widziałam, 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 wszystko już wiem, jestem na bieżąco.
Jak ty oceniasz takie zachowanie, że ktoś, kto wygrywa, nie udziela wywiadów?
Wiesz co, ja w ogóle bardzo lubię Ilonę i w ogóle lubię siostrę, ja je znam jeszcze z czasów, kiedy mieszkałyśmy w Łodzi. I w ogóle jest to dla mnie niezrozumiałe, ponieważ prawda jest taka, że będąc w show-biznesie, tak, a Ilona jakby no, jest w tym show-biznesie, funkcjonuje, no trzeba szanować media, bo jakby media istnieją dzięki nam, a my istniejemy dzięki mediom, więc jakby szkoda, że ona nie udzieliła wywiadu, bo odbiło się to bardzo szerokim echem i podejrzewam, że niekoniecznie na jej korzyść.
Gdybyś ty mogła dokonać wyboru, to kto twoim zdaniem powinien zwyciężyć Taniec z Gwiazdami i za kim głosowałaś? Czyje tańce bardziej cię przekonały?
Wiesz co, ja w ogóle nie patrzę tak pod względem tanecznym, bo Ilona i Jacek byli fenomenalni w ogóle. I ja pamiętam, jak Jacek mi mówił, że on nie umie tańczyć. Ja to pamiętam. Jacku, ty oszuście, nie żartuję. On naprawdę był przekonany, że on nie umiał tańczyć. Natomiast jego determinacja, jego pracowitość i też świetnie widziałam, że się zgrali z tym partnerem, no była rewelacyjna i naprawdę były fenomenalne efekty. I powiem ci szczerze, że chyba przez to, jak Jacek jest, jakie oni nieśli przesłanie, to była pierwsza taka para, wiesz, jednopłciowa, no to moje serce było z nimi. Ja chciałam, żeby oni to przesłanie nieśli dalej. Chciałabym, żebyśmy żyli w tolerancyjnym kraju, ale jak dowiedziałam się, że w finale jest on i Ilona, to rozsądek i mówił mi, że Ilona wygra, a niestety nie Jacek.